Na imię mi dali Ania, choć niektórzy zwą mnie Predi. Raz jestem spokojna, a niekiedy coś mnie strzela. Na grzyby zabieram nóż i stołek. Nie, choć nie wszystkie są jadalne. Lubię łono natury, różne rośliny i poznawać nowe smaki. Niezbadane są drogi mojej nieinstagramowej kuchni. Sprawdźmy, co mi dziś do gara wpadnie. Cześć! Dziś pokażę Wam, jak szybko zrobić placki z białym serem i jabłkiem. Ponieważ ja mam mało jabłka, to dodam jeszcze trochę rabarbaru. Ja zrobiłam wcześniej, jak widać już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, do słoiczka. Jest on po prostu w zalewie yy, z tej cukrowej. Będę potrzebowała jeszcze trochę mleka, trochę mąki, trochę cukru, trochę proszku do pieczenia, dwa jajka, z jedną piątą kostki margaryny, plus minus, zobaczymy jak będzie wchłaniać. Opcjonalnie też dałam, dam dwa, dwie garście ziaren słonecznika. Ser rozgniatamy. Ja już jabłko sobie wcześniej obrałam, teraz tylko pokroję. Jak mam taką ćwiartkę jabłka, kroję na trzy i w kosteczkę. Jak lubicie drobniej jabłuszko, możecie nawet zetrzeć na tarce. Nie ma problemu. Otwieramy sobie rabarbar. Jeżeli nie macie w słoiczku, możecie użyć świeżego. A mam nadzieję, że albo już, albo niedługo się pojawi filmik, jak ja robię taki rabarbar na zimę.
A jeszcze troszkę. Od razu dwa jajeczka. Jajka oczywiście wcześniej umyłam dokładnie. Od razu też dodaję ziarna słonecznika. Może zacznijmy od cukru. Tak ze dwie łyżki cukru. O, dwie i pół dajmy. Najwyżej będą bardziej słodkie. Z ćwierć łyżki proszku do pieczenia. Nawet mniej. O, to będzie z pół łyżeczki. Nadaję mąki zwy-, mąkę, mąkę zwykłą pszenną, tym razem mam typ sześćset pięćdziesiąt. Dwa, trzy. No, takie niepełne cztery łyżki. Trochę mleka. Nawet trochę sporo mleka. To będzie, miałam tak mniej więcej pół szklanki. I zobaczymy, jak nam wszystko się wchłonie. Wszystko ładnie mieszamy. Ale widzę, że mam trochę dużo owoców w stosunku do ciasta, więc dosypię jeszcze ze dwie łyżki mąki i doleję więcej mleka. No cóż, musimy zacząć używać laktozowe. Moje się skończyło.
Jak bardzo nie możecie mleka laktozowego, możecie w tym momencie użyć też wodę. I to w sumie obojętne, czy wody gazowanej, lekko gazowanej, czy niegazowanej. Już sobie zaczęłam rozgrzewać patelnię, żeby tłuszcz się roztopił. Doleję jednak trochę wody. Tak jedna czwarta szklanki. Jeśli nie możecie używać owoców, a możecie na przykład tylko ser albo tylko ziarna, to jak najbardziej też zróbcie sobie takie placki. Ciasto jest uniwersalne. Tylko posłódźcie na przykład glukozą, żeby było słodkie. No i ciasto mamy takiej konsystencji trochę gęstsze niż na naleśniki. A, proszek do pieczenia. A nie, dawałam. Skleroza. Patelnię mam już dobrze gorącą. I łyżką nakładamy takie, auć, nieduże placuszki. Tak to ja zawsze muszę się tłuszczem poparzyć.
Ja sobie od razu przyszykuję talerz do wyjmowania placków. Przesunę Was trochę bliżej. No i teraz najnudniejsza część, czyli smażenie. Już mi się udało przewrócić placka, ale można potrzymać chwilkę dłużej. Wtedy będą bardziej przyrumienione. Jeszcze troszkę potrzebują dłużej. O, tu już wygląda ładnie.
Ja sobie jeszcze przewracam te, co były takie bardziej blade, niech się przyrumienią troszkę. No i super, pierwszy możemy ściągać. Żeby Was nie zanudzać, dokładnie w ten sam sposób postąpię z resztą ciasta i widzimy się, jak już będą usmażone wszystkie. No i widzimy się kilka minut później. Ja już, jak widzicie, zakończyłam smażenie. Wyszło mi około dwudziestu placków. Spróbowałam już jednego i stwierdzam, że wyszły troszkę za mało słodkie. Więc ja je sobie posłodzę jeszcze cukrem, pudrem w moim przypadku. Jak ktoś lubi mniej słodkie, nie ma problemu. Jeżeli ktoś nie chce dosładzać powierzchu, bo na przykład jedzie się w teren i boicie się, że będą jeszcze dodatkowo oprócz tłustych to słodkie paluszki, to wtedy dodajcie trochę więcej cukru do wewnątrz. Ja się z Wami żegnam i życzę Wam smacznego!